Harry i Tim, dwaj ogrodnicy. Dawno, dawno temu w pewnej krainie za dwoma skalistymi górami żyło sobie dwóch braci. Jeden miał na imię Harry, a drugi Tim. Obaj bracia byli ogrodnikami na dworze Wielkiego Króla, władcy bursztynowego pałacu, królestwa umieszczonego pośród chmur oraz możnego pana wszystkich ziem. Jak okiem sięgnąć, jego królestwo rozciągało się aż po krańce ziemi. Tam, gdzie kończyło się jego królestwo, rozpoczynała mroczna i sucha, ciernista kraina, do której nikt nie ważył się wchodzić. Dlatego, że ów król był dobrym królem, jego poddanym żyło się bardzo dobrze. Najszczególniej dobrze mieli się ci, którzy korzystali z mądrych rad i zaleceń króla. Mimo że czasem nawet cierpieli i odczuwali ból, na przykład z powodu choroby, król zawsze znajdywał czas i radę i pomoc dla tego z poddanych, który znalazł się w takowej trudnej sytuacji. Pewnego dnia król postanowił udać się w podróż do odległego miejsca, bowiem wysoko pośród chmur powstawał bursztynowy pałac ze złotymi ulicami i majestatycznymi ozdobami. Chciał on osobiście doglądać rozbudowy pałacu usytuowanego wysoko ponad chmurami. To było szczególne miejsce, w którym niebawem on i jego wierni poddani mieli znaleźć swój nowy, piękny dom. Dlatego, nim udał się w podróż, przywołał swych ogrodników, Tima i Harry'ego, i powierzył obu braciom pieczę nad swym pięknym ogrodem, stanowiącym szczególną ozdobę jego królestwa. Bracia mieli strzec pięknego ogrodu, doglądać, jak wszystko rośnie i wydaje swe niezwykłe owoce. Król, nim ruszył ze swym orszakiem rycerzy w podróż, wydał ogrodnikom wszystkie stosowne rozkazy, skrzętnie zapisane w księdze ogrodniczych porad. W jej obrębie znajdowały się wszystkie niezbędne zalecenia dotyczące pielęgnacji szlachetnych roślin w królewskim ogrodzie, przycinania drzew owocowych i krzewów, dbania, by drzewa dały obfity owoc we właściwym czasie, a także przygotowania królewskiego sadu na przyszłe zbiory. Król bowiem spodziewał się, że zbiory będą nader obfite, ponieważ wszystkie gatunki drzew owocowych należały do tych najszlachetniejszych królewskich szczepów.
We właściwym czasie wielki władca obiecał ogrodnikom powrócić, by zdążyć na czas do zbiorów. Moi drodzy ogrodnicy, powiedział swym spokojnym i pełnym pokoju głosem król, powierzam w wasze ręce to, co mam najcenniejszego. Dbajcie proszę o mój ogród. Stanowi on dla mnie wielką i szczególną wartość, a więc ufam, że należycie zaopiekujecie się nim i wykażecie szczególną troskę. Mówiąc te słowa, król wręczył każdemu z nich opasłą księgę w skromnej, lecz solidnej oprawie z wytłoczonymi nań złotymi napisami. Napis brzmiał: Poradnik królewski na udane zbiory. Tak więc król odjechał, a Harry i Tim pozostali sami w ogrodzie, z którego po całym królestwie rozchodziła się ta niezwykła i cudowna woń kwitnących drzew oraz zapachu ziół i kwiatów niespotykanego dotąd gatunku. Nieopodal ogrodu płynęła bystra kryształowa rzeka, z której to bracia mieli dostarczać wodę do tego kwitnącego miejsca. Harry troszczył się o lewą stronę królewskiego ogrodu, a jego brat Tim o prawą. W międzyczasie, gdy tylko król oddalił się za pobliskimi górami, w pobliżu pojawił się tajemniczy nieznajomy. Był nim Don Elfus. Był to pewien zły i były sługa króla, który dawno temu zbuntował się przeciw niemu, za co władca wyrzucił zuchwalca ze swojego królestwa daleko do ciernistej krainy. Elfus poprzysiągł jednak sobie, że nie spocznie, dopóki nie zemści się na królu w taki sposób, że dokona wielu szkód w jego królestwie oraz w życiu jego poddanych. Buntownik używał więc różnych przebiegłych pomysłów, by za wszelką cenę zaszkodzić mądremu królowi. Pewnego dnia Elfus, obserwując z daleka, że król odjeżdża w długą podróż, postanowił, że już najwyższy czas, aby dokonać swej okrutnej zemsty na królu.
Buntownik wiedział doskonale, że król kocha swój piękny ogród, a więc on miał stać się celem jego podstępnego ataku. Jednak atak wcale nie miał być bezpośredni, jakiego być może spodziewałby się każdy z władców, stawiając dla ochrony wielki kamienny mur. Wcale nie miał odbyć się przy użyciu groźnej armii, czy też wielkich wybuchowych ładunków. Podstępny i chytry plan Elfusa miał polegać na sprytnym ukryciu prawdziwego winowajcy, a zrzuceniu całej winy i odpowiedzialności na ogrodników Tima i Harry'ego, mających ogród na swej pieczy. To według Elfusa cały królewski gniew miał właśnie spaść na owych braci, podczas gdy on, chytry łotr, pozostawałby dalej w ukryciu, ciesząc się porażką króla oraz jego królestwa. Plan Elfusa był jednocześnie tak chytry, a zarazem tak prosty, że aż szokował. Wystarczyło bowiem przebiegle podejść ogrodników i zrobić wszystko, by po prostu nie robili nic. Nic w sprawie pielęgnacji ogrodu. A więc Elfus knuł nadal. Więc knuł swój misterny plan, którego skutkiem miał być fakt, aby po pierwsze bracia nie sprzątali w królewskim ogrodzie, po drugie, by przestali wyrywać pojawiające się tam codzienne chwasty, po kolejne, by zaprzestali systematycznego dostarczania źródlanej czystej wody dla szlachetnych królewskich roślin. W końcu zajęli się tylko sobą i wypełniali swój czas, czym się da, byle nie tym, do czego zostali zobowiązani przez swojego władcę. Tak więc już drugiego dnia po odjeździe króla, Elfus ukryty w zaroślach niczym kameleon zakradł się w pobliżu ogrodu i zaczął czynić swe podstępne czary nad ogrodnikami. Cóż, nie lubicie czarów? Ja również nie lubię tych zjawisk i czuję wielką odrazę do spraw magicznych. I nie raz, nie dwa, wielu dzielnych młodzieńców i wędrowców wpada nieraz w owe sidła, nie wiedząc, czym naprawdę one są. Ale ten rodzaj czarów w historii Tima i Harry'ego powinien dziś być ujawniony na tym miejscu. Pierwszy z owych czarów miał na imię po prostu wątpliwość, który niczym armatnia kula został wystrzelony za mur ogrodu prosto na głowę Harry'ego, a potem również i Tima. Gdy tylko niewidzialny pocisk wraz z palącym promieniem wschodzącego do zenitu słońca dotknął głowy Harry'ego, zaczęło się zmasowane bombardowanie serca młodego ogrodnika.
Drogi bracie, czy aż tak bardzo musimy się trudzić i starać? Zapytał Harry swojego brata Tima, który właśnie z wysiłkiem pochylał się nad kolejnym, chyba już setnym tego dnia chwastem. Tim, pomyśl logicznie. Jest tutaj tak wielki skwar, przecież zamiast codziennie zaglądać tutaj w ten upał do naszego ogrodu, możemy przyjść tu po prostu za kilka dni. Posprzątać śmieci, powyrywać wiele chwastów naraz. No cóż, przyznaj, prawda, że to dobry pomysł? Harry ciągnął swoją myśl w kierunku zdziwionego tą wypowiedzią Tima. To mówiąc, zaczął szybko ulegać pokusie nadlatującej właśnie opieszałości zapakowanej w kolorowe opakowanie z napisem Wygodne życie. Gdy tylko Elfus wystrzelił swój kolejny pocisk z napisem Letność, Harry właśnie doszedł do wniosku, że poradnik i takie dosłowne podejście do jego tekstu to tak w zasadzie wielka nadinterpretacja i przesada w tym codziennym oczyszczaniu ogrodu i wyrywaniu chwastów. Trucizna wylewająca się do serca Harry'ego o nazwie wątpliwość już zaczęła wykonywać swoją okrutną pracę. Gdy tylko dotarła do jego głębi, ogrodnik stwierdził, że tak w ogóle to nikt do końca nie wie, czy ów poradnik napisał sam król, czy też być może jakiś inny, mniej ważny, a co nie daj panie, jakiś fałszerz. Wchodząc w chmurę kolejnego rozpryskującego się nad jego głową pocisku o nazwie Pustosłowie, skupił swój czas i uwagę na roztrząsaniu filozoficznych dylematów wokół owej księgi porad ogrodnika. Jednak jego brat pozostał wierny zaleceniom króla zapisanym w poradniku, który również darował mu jego mądry król. Od tego dnia, na wskutek braku jedności, bracia Harry i Tim coraz gorzej nawzajem rozumieli się na polu opieki nad pięknym ogrodem króla. Tim wiernie wykonywał polecenia z kart Złotego Przewodnika, a Harry robił swoje, czyli bujał się w swym letnim wiklinowym fotelu, dochodząc przy tym do wniosku, że w końcu chyba czas też pomyśleć o inwestowaniu w samego siebie. Elfus, upatrzywszy sobie Harry'ego, widząc jego uległość, codziennie bombardował go coraz to nowymi pokusami. A więc po wątpliwości szybko pojawił się bardzo groźny ładunek wybuchowy o nazwie Niewiara. Ta specyficzna bomba, rozpadłszy się na więcej kawałków, wypuściła inne, mniejsze pociski ze swojego wnętrza.
Niewiara szybko rozrodziła swoje dwóch dzieci, czyli lenistwo oraz opieszałość, które teraz spowiły niczym obłok głowę biednego ogrodnika. Wskutek tego podstępnego ataku Harry coraz rzadziej zaglądał do ogrodu, co nie pozostawało obojętne wobec wyglądu tego niegdyś tak uroczego miejsca. Wokół było coraz bardziej szaro i sucho. Z dnia na dzień coraz więcej śmieci pojawiało się w części królewskiego sadu, które to w zasadzie Harry przynosił sam. Sądził bowiem, że dobrym pomysłem jest, by tą tracącą swój soczysty kolor trawę i wysychające drzewa i krzewy owocowe należy pokryć po prostu kolorowymi oraz sztucznymi ozdobami. Czerpanie wody z rzeki jest ponad moje siły, więc nawet przeczytałem w przewodniku króla, że jest napisane, że nie należy brać na siebie więcej niż da się unieść. Zuchwale powiedział Harry, tłumacząc swoje lenistwo cytatem z Królewskiej Księgi. Doszedł nawet do wniosku, że kolorowe opakowania nawet nie tylko zasłaniają usychającą zieleń, ale nawet ją w szczególny sposób zdobią. W sumie to nawet niezły pomysł, mój drogi Harry. Z zuchwałą dumą i samozadowoleniem wykrzyknął do siebie Harry. Rośliny będą chronione przed żarem słońca, a w dodatku będą prezentowały się bardziej elegancko. A co najważniejsze, nie trzeba będzie im poświęcać tyle troski. Wskutek tej nowej filozofii i rzekomej troski o ogród króla, raz po raz w ogrodowej części Harry'ego pojawiały się coraz to większe chwasty, które ogrodnik zakrywał coraz to nowymi, jaskrawo świecącymi, kolorowymi śmieciami. Tak w zasadzie powstał to już zupełnie nowy rodzaj ogrodu. Ubrany co prawda w kolorowe pomysły Harry'ego, jaskrawe, świecące, jednak był to ogród zupełnie pozbawiony życia. Po pewnym czasie Harry prawie wcale już nie zaglądał do tej złotej księgi ogrodnika, nie nawadniał też ogrodu, a że pojawiał się tu już coraz rzadziej, nawet nie zauważył, jak wszystko w jego części ogrodu po prostu uschło.
Elfus jednak nie ustawał w swej zbrodni wobec Harry'ego, nadal bombardując go swymi ognistymi pociskami. W końcu przyszedł okrutny czar zwany nieposłuszeństwem i zwiedzeniem. Harry stwierdził, że to, że ogród wysechł, wcale przecież nie jest jego winą. Skoro tak się dzieje, nie będzie musiał już tu zaglądać, bo w końcu czas, by zajął się swoimi sprawami i własną karierą zawodową. Już niebawem na furcie prowadzącej do ogrodu zawisła zardzewiała kłódka. Harry postanowił, że w końcu ma czas na nagranie swojej autorskiej płyty muzycznej, bo na pewno będzie to wspaniały prezent dla króla, który, gdy tylko wróci, będzie mógł mu ją wręczyć. Gdy Harry uległ kolejnemu z czarów zwanym Pycha, zaczął błyszczeć na hitowych koncertach w pobliskim mieście. Jak tłumaczył ów ogrodnik muzyk, oczywiście wszystko to odbywa się na cześć wielkiego króla. Don Elfus zacierał z radości swe ręce, ponieważ połowa jego planu została już prawie zrealizowana. Lewa część ogrodu uschła, a Harry poszedł swoją drogą, nawet nie wiedząc przy tym biedak, jak bardzo zabłądził. Jednak buntownik nadal nie rezygnował z ataków na Tima i ową część królewskiego ogrodu powierzoną w jego ręce. Dzięki wierności Tima prawa część ogrodu wyglądała wyjątkowo świeżo i pięknie. Elfus jednak niestrudzenie i nader często wystrzeliwał w jego kierunku wiele pocisków z napisem Zniechęcenie. Pociski czasem uderzały w Tima, jednak ten dość szybko strząsał je ze swojej głowy, szczególnie gdy trzymał w ręku złoty przewodnik opisujący dokładnie każdy dzień pracy w królewskim ogrodzie. Gdy tylko pocisk nadlatywał, osłaniał się nim jak tarczą, gdy ten uderzał prosto w jego głowę. Mijały dni, mijały tygodnie. Harry po wielkich muzycznych wysiłkach i długim tournée właśnie odbierał swoją pierwszą złotą płytę podczas festiwalu i dorocznego konkursu na Megatalent. Jego brat Tim, klęcząc na kolanach w ogrodzie, ocierał pot ze swego czoła, gdy nagle rozległy się fanfary oznajmiające, iż król powraca.
Nareszcie powraca król! Wykrzyknął Harry. W końcu po tak wielkim wysiłku będę mógł podarować mu swoją hitową płytę pod tytułem Yo, yo, Mega Król! Wszak cały ten mój wysiłek był dedykowany dla mego króla. Mam nadzieję, że doceni wielkość mojego artystycznego talentu. Mam nadzieję, że król zrozumie moje poświęcenie, gdy to godzinami musiałem stać przed publicznością na scenie, wysilać swój piękny głos, zmuszać swoje biedne uszy do słuchania wrzawy i oklasków publiczności krzyczącej co chwilę bis, bis, bis! Królu, to przecież wszystko dla ciebie! To mówiąc, chwycił płytę i pomknął na spotkanie z królem. Nareszcie powraca król, cicho szepnął jego brat Tim w drugiej części ogrodu. Mój panie, wybacz mi, że już nic więcej nie mogłem wykonać w twoim ogrodzie, bowiem wczorajszego wieczoru dobiegł końca cały twój plan zapisany w złotym przewodniku. To mówiąc, zamknął szklaną bramę ogrodu, pachnącego teraz świeżymi ziołami i owocami, i ze złotą księgą pod pachą ruszył na spotkanie z królem. Gdy król zobaczył swe sługi, czyli dwóch ogrodników Tima i Harry'ego, rzekł: Drodzy moi poddani, właśnie wróciłem z bursztynowego pałacu, który jest już w pełni ukończony. Jak wiecie, położony na wielkim wzgórzu wznosi się on wysoko ponad chmury. Jest to piękne i malownicze miejsce z dala od suchej i ciernistej doliny położonej przy granicy naszego królestwa. Król ze spokojem mówił dalej. Dziękuję za wasz trud i poświęcenie w pracy nad moim ogrodem. Teraz wraz z wami udam się na zbiory w moim ogrodzie, a na podstawie tego, ile zbiorę owoców w powierzonej wam części mego ogrodu, dostaniecie przydział w moim bursztynowym pałacu wśród chmur. Chwilę później obaj bracia głośno płakali. Tim płakał ze wzruszenia z powodu otrzymanej nieoczekiwanej nagrody w postaci złotego klucza do bursztynowego miasta, a darowanej z rąk mądrego króla. A jego brat płakał z rozczarowania, goryczy i bólu, gdyż jego złota muzyczna ofiara nie została przyjęta przez króla, ponieważ rozminął się z powołaniem, jakie wyznaczył mu król, wszak został powołany przez króla, by być jego ogrodnikiem, a nie mega muzykiem spełniającym swoje plany i marzenia. Dlatego jego dział znalazł miejsce wśród mroków ciernistej doliny z daleka od bursztynowego pałacu.
A więc odszedł w ciemność, raz po raz kalecząc sobie nogi i ręce. Pytacie, co stało się ze złym Donelfusem? Oczywiście i on nie uszedł kary za swe zuchwalstwa. Według wyroku wielkiego władcy podzielił los wraz z nieposłusznym ogrodnikiem Harry. A cierniste królestwo pokryte wydmami suchej pustyni tak naprawdę zostało stworzone jako więzienie dla złego Donelfusa, który po prostu z niego zbiegł i wtargnął do ogrodu wielkiego króla, by niszczyć i zatracać owo piękne miejsce. No cóż, obyśmy nigdy nie brali przykładu z Harry'ego. Obyśmy zawsze byli pewni drogi, po której stąpamy. Czy jest ona słuszną, czy jest drogą raczej w kierunku mrocznej pustyni, czy też zdradliwej przepaści. Zawsze, gdy spoglądam na ciernie i osty rosnące w moim ogrodzie, przypomina mi się historia pewnej rodziny. Bo przecież za sprawą ich nieposłuszeństwa wobec wielkiego króla królów w innym pięknym ogrodzie, tak naprawdę na świecie pojawiły się chwasty i ciernie. No cóż, ale to już inna historia.